Take me where you go when the sun goes down, like a lightning bolt. We won't make a sound out in the dark where no one sees us. The electricity between us. Out of bounds.
Dzień dobry wszystkim. Dzień drugi, Union Woods, Sligo. Witamy Was bardzo serdecznie. Troszkę dzisiaj nam się pospało, mamy godzinę prawie pierwszą, ale jesteśmy z powrotem na trailach. Nie mamy w sumie żadnych planów na dziś jakichś tam konkretnych, żeby po prostu jakiś progres robić, coś tam, coś tam. Po prostu cieszyć się dzisiejszym dniem. Pogoda jest rewelacyjna, praktycznie wymarzona. Słoneczko, cieplutko jest 11 stopni, także fajnie się jeździ, jest przyjemnie. Ja w sumie chciałbym dzisiaj zrobić sobie wszystkie linie po kolei, a jest ich naprawdę sporo. Jakby nie było. Raz, dwa, tu jest trzecia, idzie. Tutaj idzie czwarta w dół, tutaj macie piątą. Tam idzie szósta, siódma. Praktycznie one wszystkie się gdzieś tam krzyżują. Jest naprawdę przyjemny tutaj dla nas klimat. Niektóre są troszeczkę trudniejsze, niektóre są troszeczkę łatwiejsze. Wszystko jest do zjeżdżenia. Także bądźcie dzisiaj z nami, pokażę wam jak najwięcej ujęć, jak najwięcej fajnej zabawy z dzisiejszego dnia. Co nie, Filip?
Tak.
Bądźcie z nami.
Out of bounds. Under the frozen light, we are a picture of a thousand nights. We won't come down, 'cause we shine so bright.
Także mamy coś ciekawego do pokazania. Wczoraj staraliśmy się znaleźć słynną trasę, która nazywa się Tunnel Vision. Dzisiaj udało nam się ją znaleźć. Ciekawe, jak ona wygląda. Jest kontynuacja jakoś tam z góry. Także nie wiem, czy nie będziemy od razu wchodzić jeszcze wyżej, żeby całą pojechać od razu.
Jestem ciekawy w ogóle, czemu ona nazywa się Tunnel Vision. Prawdopodobnie jest tak zarośnięta dookoła, że ma się wrażenie, jakby się jechało w tunelu. Co, Filip, widzisz? Tunnel Vision jest oznaczona jako black. Szczerze mówiąc, nie jest easy, jak widać. Jak nie czujesz się, pamiętaj pewnie, to odpuszczasz, tak?
No.
No. Ja wracam tam do góry. Także widzicie, jak Filip mówi, że nie wie, czy zjedzie, to na pewno nie jest to łatwe. Chłopak ma naprawdę ogromny zapas odwagi. Ogromny zapas odwagi. Także no ja się zabawię. Czemu nie?
Boję się trochę.
No to nie jedź.
A co mam zrobić? Nie jechać i co mam zostać tu?
Zrób sobie przerwę tutaj, usiądź na kamyczku i zjedz snaki, poczekasz, wrócę.
No dobra, to ty pierw pojedź i powiedz mi, jak było, dobra?
Dobra, to wyciągnij może snaki, co?
Dobra.
Także kochani, zaczynamy Tunnel Vision. Pierwsza jazda. Sam nie wiem, czego się spodziewać. Nie wyglądało łatwo. Dobrze, nogi na pedały postawione. Dobra, lecimy. O, i mamy tutaj pierwszy lok. Nogi na pedały. Hopsa. O, tutaj bardzo ciasno jest. No to lecimy dalej. Trasa oznaczona jako black. No nie powiem. Nie jest to jakiś super flowowy wyjazd. O, aż pedał zdzieliłem. O, już jest na korzonkach. Nie mogę złapać w sumie prędkości żadnej. O, coś tam się bujnąłem. Szczerze, fajna traska. Jak najbardziej może być. Uff. Teraz mam spory kawałek do podjechania. Podjechałem z powrotem do góry. Pojadę go jeszcze raz. Zobaczę, może drugim razem będę się już lepiej. Aj, powiem szczerze, że kurczę, no nie urzekł mnie jakoś tak, nie wiadomo jak. To jest taka moja osobista opinia. Może dlatego, że jest dzisiaj dosyć mokro, ślizgo i nie mogłem tego, kurczę, takiego flowu złapać. No ale zobaczymy, co będzie drugim razem. Także Tunnel Vision, podejście drugie. Lecimy.
To była moja linia. Teraz tutaj polecę. O, o, już nie stanąłem, widzicie? Już jest lepiej. Ale dostałem błotem po pysku. A, case'a miałem. Ale stanąłem. Ale stanąłem. I lecimy dalej. Także to był drugi przejazd Tunnel Vision. Dajcie znać w komentarzach pod spodem, jak myślicie, gdzie robię błąd, albo co robię źle, może jakoś inaczej powinien się układać, większą prędkość złapać, albo coś w tym rodzaju. Dajcie znać wasze sugestie, spostrzeżenia. Pamiętajcie, na kamerze nie widać tego, co tak naprawdę jest na trailach. Chwila przerwy, sokle troszeczkę zaczęły schodzić, także pora była coś przekąsić. Filip zjadł sobie batona naszego i dodatkowo dałem mu jednego cukierka, dlatego że szybko leciał w dół. Także grunt, żeby utrzymać level. Najgorsze jest to podprowadzanie po tych zjazdach. O, przecież to jest tak męczące. Gorzej niż ta jazda. Wiecie, co tak naprawdę podoba mi się tutaj w tym parku? To, że praktycznie wybierasz sobie linię, będąc u góry, a i tak po kilkudziesięciu sekundach już jest tyle, tyle opcji do wybrania, że zawsze wybierasz inną. I tak naprawdę każdy jeden zjazd jest zupełnie inny. Całkowicie inny. I to jest najfajniejsze, że jedziesz, znasz tą sekcję już, bo już jechałeś ją dwa razy, a za chwilę odbiłeś w lewo i masz wow, coś nowego. Zupełnie inny jakby takie odczucie, inny całkowicie fan. To jest właśnie fajne tutaj w tym parku. To jest tyle traili porobionych. Ja stoję na skrzyżowaniu trzech traili na raz, które zjeżdżają się do jednego dropa, takiego dużego, który jest tam. I ten drop od razu odbija znowu w lewo, jeden w prawo, jeden idzie prosto. Także to jest niesamowite. Tu można wybrać tyle opcji i bawić się cały dzień przynajmniej, żeby zjeździć to wszystko tutaj. Jest niesamowite. Jestem mega podekscytowany miejscem.
Love you again.
Oh, I'll be true again. And you say you don't know me. I know that you do.
Dajesz, dajesz, samo się nie podjedzie.
And you say I'm not the same to you. I'm changing 'cause of you. When you said your touch is not the same, your lips no longer touch.
Także kochani, ostatni zjazd dzisiejszego dnia. Jak widzicie, jesteśmy w takiej jakby dżungli. Jest to naprawdę, <laughs> to wygląda jak drzewo bananowca, coś takiego. Także ciśniemy ostatnią linią do samego parkingu. Także widzimy się przy aucie.
Uważaj na siebie, tata.
Piona. Żółw.
And I'll be true again. I'm feeling my mind, I'm changing my life to you. Well, I'm true again. I'll be true again. Well, I'm true again.
I mamy ostatni przejazd. Może nie był trafiony, bo za każdym razem gdzieś zbłądziliśmy, ale ta końcówka jest naprawdę pro. Jedziemy do parkingu. Dajemy. O, tu jesteście. Także co, skończyliśmy. Załadowane wszystko, rowerki zapakowane. Aktualnie aktualizuję Stravę. Aktualnie aktualizuję.
Także możecie zobaczyć nasze wyczyny na Stravie. Dorzucę trochę też fotek tam. Zobaczycie, jak wyglądają traile, bo na pewno z kamery tego nie widać. Podsumowując te 2 dni. Pierwszy dzień. Przyjechaliśmy tutaj i co było pierwsze? Błądzenie. Błądzenie w tą i z powrotem. Nie wiadomo, gdzie w ogóle to jest. Nie można tego znaleźć. Osoby, które tu przyjeżdżają pierwszy raz, nie znajdą tych traili samodzielnie, więc ja rekomenduję Wam spisać się z kimś przez Facebooka czy przez coś i po prostu niech ktoś lokalny Wam tutaj stąd pokaże. Northwest Mountain Biking Club. Bardzo dużo ludzi tu przyjeżdża. Także to pierwsza rada. W pierwszym dniu, jak już w końcu spotkaliśmy chłopaka, któremu bardzo dziękujemy, pokazał nam, gdzie mamy jechać i tam zobaczyliśmy naprawdę dobre, fajne traile, zgadza się?
Naprawdę, no.
Było mega.
Mega trailer.
Także wczoraj poszaleliśmy troszeczkę bardziej niż dzisiaj, w sumie nie ukrywam, chociaż dzisiaj też było naprawdę całkiem zacnie. Kilka fajnych challenge'y między nami, nie?
No.
Nowych linii znalazłem kilka, jedne były downhillowe, mocno takie roughy, niektóre były takie bardziej flowowe, trochę skoków, naprawdę było ciekawie.
Ja też.
Co jeszcze chciałem powiedzieć? Dzisiejszy dzień. Dzisiejszy dzień przyjechaliśmy tutaj, było około godzin 12. Zanim się rozpakowaliśmy, zanim tam dojechaliśmy, ale już nie pobłądziliśmy. Także to też nam zaoszczędziło czasu. Powiem uczciwie i szczerze, że troszeczkę obolały jestem po wczorajszych wyczynach. Wczoraj nie miałem żadnej gleby, dzisiaj zdzieliłem dwie. Takie powiem szczerze, że jakieś tam bardzo bolesne nie są, także nic mi nie jest. Ty też zaliczyłeś jedną, ale
Tak, jedno, no. Nie, nie boli nic, więc okej jestem.
także najważniejsze to jest dobrze się ochronić, dobry kask ubrać i wtedy można po prostu poszaleć. Błędy się zdarzają, nie zawsze jest czysto i flowowo, za każdym razem może wyjść coś nie tak. Także co, podsumowując to miejsce, żeby tego nie przedłużać. Fajne, bardzo polecam ludziom, którzy lubią cross country, bo tutaj okolice są naprawdę świetne. Dookoła macie pełno różnych gór. Jeszcze troszkę ruszy całe traile na Kolonej. Kolonej będzie miało ponad 70 km tras.
90.
90, o przepraszam, ponad 90 km tras cross country z ładnymi jeziorkami, z ładnymi widokami. Także to Wam bardzo polecamy. Także na tym parkingu, którym tutaj jesteśmy, można przejechać tylko przez ulicę i już tam też jest wjazd na bardzo fajne góry. Też dosyć spore i wysokie, także jakiś tam challenge może być dla Was. Jeżeli ktoś czuje się technicznie dobry, powiedzmy sobie szczerze, my czujemy się w miarę pewni siebie, jeżeli chodzi o takie trasy. Także jeżeli ktoś się czuje tak w miarę pewny siebie jak my, może przyjechać tutaj do Union Woods i pokazać, na co go stać. Także kochani, dziękuję, że byliście z nami do samego końca. Dzisiaj się z wami żegnamy. Już jest godzina 5, słoneczko zachodzi. My jedziemy jeszcze na jakąś szybką pizzę. I co? I wycieczka do Limeryku.
Niestety.
Niestety. Jutro do pracy. Pozdrawiam wszystkich, dzięki. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!